Mroźna pogoda nie odstraszyła miłośników handlu pod chmurką. Zarówno mieszkańcy Podhala, jak i goście z pobliskiej Słowacji tłumnie zjeżdżają na Nową Targowicę. Tradycyjny jarmark przyciąga różnorodnością towarów, a zimowa aura sprawia, że szczególnym zainteresowaniem cieszy się ciepła odzież. Kurtki, swetry, wełniane czapki oraz rękawiczki. Wielu odwiedzających chętnie zaopatruje się również w kapcie, idealne na zimowe wieczory, a także w świeże oscypki, które są nieodłącznym elementem podhalańskich targowisk. Podczas chłodnych dni targowych kupujący mogą nie tylko zrobić zakupy, ale także rozgrzać się i posilić w rejonie Kupieckiego Dworu, gdzie działa popularny punkt gastronomiczny. Na miejscu serwowane są świeże, ciepłe dania przygotowywane na bieżąco. W menu można znaleźć między innymi golonko, soczyste szaszłyki, kebaby, hamburgery, frytki, a także aromatyczną kiełbaskę z grilla czy grillowany karczek. Wszystkie potrawy cieszą się dużym zainteresowaniem. Nie brakuje chętnych, którzy w przerwie między zakupami chętnie sięgają po te smakowite rarytasy.
Prowadzimy gastronomię tutaj od siedmiu lat. W swoim asortymencie mamy asortyment typu grill, kiełbasy, golonki, szaszłyki, karczki, a także asortyment typu fast foodowy, kebab i tym podobne. Klienci, którzy nas odwiedzają, to głównie Polacy, Słowacy. Mamy dużą, dużą ilość klientów, takich turystów teraz w sezonie ferii, ale także mamy bardzo dużą ilość takich stałych klientów, którzy zawsze byli, są, no i mam wrażenie, że będą. Gastronomię mamy otwartą tutaj zawsze czwartek, sobotę, niedzielę, od godziny ósmej do godziny piętnastej.
Świeże jedzenie przygotowywane na miejscu nie tylko rozgrzewa, ale i przyciąga aromatem, który unosi się w powietrzu, kusząc kolejnych głodnych odwiedzających. Atmosfera jarmarku w połączeniu z zapachem ciepłych potraw i widokiem kolorowych stoisk tworzy wyjątkowy klimat, który co tydzień przyciąga tłumy.